O świcie piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku do celi więzienia w Saint-Léonard, gdzie na pryczy spała kobieta w szarym drelichu, weszli dyrektor więzienia, lekarz wojskowy i pastor. Dużo czasu zajęło im obudzenie więźniarki, która poprzedniego dnia dostała silny środek nasenny. Wreszcie ocknęła się. Dyrektor więzienia wysunął się do przodu. Powiedział:
Mam bardzo złą wiadomość dla pani. Prośba o ułaskawienie została przez rząd francuski odrzucona. Spoczywa na mnie szczególnie przykry obowiązek poinformowania pani, że egzekucja odbędzie się za godzinę.
Strażniczki wyprowadziły z celi kobietę i wsadziły ją do samochodu, który wnet wyruszył do lasu Vincennes. Nazywała się Margareta Gertruda MacLeod z domu Cele. Świat znał ją jako Matę Hari. Czy zasłużyła na wyrok śmierci? Dzisiaj wiemy, że nie. Padła ofiarą gry wywiadu, w której nie rozumiała ani nie potrafiła się obronić. Miała osiemnaście lat, gdy wyjechała z Amsterdamu, wygnana skandalem, jakim był jej romans z dyrektorem szkoły. W Hadze odpowiedziała na prasowe ogłoszenie kapitana Rudolfa MacLeoda, poszukującego towarzyszki życia. Był od niej o dwadzieścia dwa lata starszy, niemalże całe dorosłe życie spędził w służbie wojskowej w holenderskich Indiach Wschodnich. Spotkanie, na jakie umówili się w muzeum, przerodziło się w gorący, choć krótkotrwały związek. Po sześciu dniach zaręczyli się, a pobrali się cztery miesiące później. Wkrótce urodził im się syn, Norman John, z którym w maju tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku wyjechali na Sumatrę. Kapitan MacLeod wracał do służby, jaką pełnił od ponad dwudziestu lat w tej holenderskiej kolonii. Margareta urodziła tam córkę, ale ich związek rozpadał się. Okres ekscytacji egzotyczną wyspą trwał krótko, a codzienne waśnie i problemy stawały się nie do zniesienia. Jej mąż odsłaniał prawdziwą naturę żołdaka i hulaki. Kres małżeństwa nastąpił po śmierci syna, podobno otrutego przez opiekunkę, namówioną do zbrodni przez narzeczonego, żołnierza, który chciał się zemścić na kapitanie MacLeodzie za złe traktowanie w czasie służby. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku wrócili do Amsterdamu. Kłótnie, sprzeczki były już codziennością. Margareta skarżyła się, że mąż nie dawał jej pieniędzy i bił ją. Pewnego sierpniowego dnia tysiąc dziewięćset drugiego roku zabrał córkę i odszedł. Musiała urządzić sobie życie. Wyjechała do Paryża, aby szukać szczęścia jako modelka. Potrafiła wykorzystać urodę i wpływ na mężczyzn i przy pomocy francuskiego dyplomaty dostała się do jednego z najmodniejszych wówczas salonów, Madame Kirijewski, jako orientalna tancerka. Tam zwrócił na nią uwagę właściciel Muzeum Sztuki Orientalnej, który zaproponował występy.
Prawdopodobnie to on nadał jej pseudonim Mata Hari, Oko Dnia. Tak rozpoczęła się wielka kariera holenderskiej dziewczyny udającej z powodzeniem Malajkę, której taniec, często wykonywany nago lub w cielistym trykocie, zachwycał wszystkich mężczyzn, co oczywiście sprawiło, że rosły szeregi jej wpływowych i bogatych kochanków. Występowała w Monte Carlo, Kairze, Wiedniu, Mediolanie i Berlinie. Wszędzie do drzwi jej garderoby pukali zamożni i wpływowi mężczyźni, których nie odsyłała z kwitkiem. Wśród bardzo licznych kochanków Maty Hari znaleźli się francuski ambasador w Berlinie, prefekt policji berlińskiej, a nawet szef kontrwywiadu niemieckiego. Te znajomości dawały pieniądze, kosztowności, łatwe życie i znaczącą pozycję w towarzyskich sferach. Miały również doprowadzić ją do zguby. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku gwiazda Maty Hari zaczęła świecić najpełniejszym blaskiem. Odnosiła największe triumfy, choć miała już trzydzieści cztery lata, jak dla tancerki był to poważny wiek. Otrzymała angaż do słynnej La Scali. Miała występować w balecie Diagijewa, z którym w marcu tysiąc dziewięćset dwunastego roku miała wyjechać do Sankt Petersburga. Nie udało się. W poszukiwaniu okazji do kontynuowania estradowej kariery pojechała do Berlina, gdzie miała występować w tamtejszym Metropolu. Był lipiec tysiąc dziewięćset czternastego roku. Polityka, która przesądziła o jej zgubie, niespodziewanie znalazła się bardzo blisko. Nie zważała na to. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku w Sarajewie zginął arcyksiążę Franciszek Ferdynand i jego żona Zofia. To wydarzenie tragiczne dla rodziny, ale zupełnie nic nieznaczące w skali kontynentu, okazało się katastrofalnym dla historii świata. Europa w błyskawicznym tempie zaczęła staczać się ku wojnie. W tym czasie Mata Hari przebywała w Berlinie. Co gorsza dla niej, spotykała się ze swoim byłym kochankiem, Alfredem Kippertem. On w pożegnalnym prezencie przekazał jej sto tysięcy marek. Nieraz brała pieniądze od swoich kochanków i nikt nie czynił jej z tego zarzutu. Jednakże Kippert był oficerem, służył w drugim westfalskim pułku huzarów. Może więc nie o prezent chodziło. Dalszy pobyt w Berlinie mógł być dla niej niebezpieczny, gdyż była obywatelką wrogiego państwa. Podobno władze niemieckie zarekwirowały jej futra i biżuterię. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wróciła do Holandii, gdzie dała ostatni występ w swojej karierze na scenie Królewskiego Teatru w Amsterdamie. Przedstawienie zakończyło się całkowitą klapą. Być może dlatego postanowiła wyjechać do Paryża, uważając, że tylko tam znajdzie warunki odpowiednie dla swojego talentu. Wojna ogarniała kontynent, a wszystkie walczące strony uważały, że zakończą ją szybko. Nikt nie doceniał siły nowej technologii. Karabiny maszynowe dziesiątkowały atakujących, gdy tylko wyskoczyli z okopów. Pociski ciężkiej artylerii roznosiły umocnienia polowe. Każda próba przełamania frontu kończyła się hekatombami ofiar, a rozstrzygnięcie nie nadchodziło.
W końcu tysiąc dziewięćset czternastego roku na froncie zachodnim armie niemieckie, francuskie i brytyjskie zapadły się w okopach. Rozpoczęła się straszna pozycyjna wojna, której celem było wykrwawienie wroga. Wydawałoby się, że Paryż żył normalnym życiem, nie wiedząc nic o potworności frontu. Jednakże mimo pozorów normalnego życia miasto zmieniło się. Na scenach kabaretów nie wystawiano już roznegliżowanych scenek. Nawet tam zapanował duch patriotyzmu. W czasie, gdy na frontach ginęły tysiące francuskich chłopców, paryska publiczność nie chciała oglądać erotycznych tancerek. Mata Hari zdawała się nie dostrzegać ani nie rozumieć tego, co dzieje się dookoła niej. Postanowiła pojechać do Paryża, ale ze względu na wojnę i front, który przecinał Francję, z Amsterdamu do Paryża można było dotrzeć jedynie okrężną drogą. Trzeba było dopłynąć do brytyjskiego portu, tam przesiąść się na statek do Hiszpanii, a dalej pociągiem dojechać do Paryża. I w taką drogę wyruszyła Mata Hari. Mata Hari dopłynęła statkiem do brytyjskiego portu Folkestone, aby tam przesiąść się na statek zmierzający do Hiszpanii. Ze względu na wojnę wszyscy pasażerowie poddawani byli szczegółowej kontroli. Drobne z pozoru zdarzenie miało przesądzić o dalszym losie słynnej tancerki. W porcie zwrócił na nią uwagę urzędnik imigracyjny.
Czy pani podróżuje sama?
Tak.
Pani paszport jest zaplamiony.
O, rozlałam wino. Wieczorem statek tak kołysał.
W czasie wojny, gdy brytyjscy chłopcy giną we Francji, nie należy bawić się na statku, proszę pani.
Nie pana sprawa, co robię na statku. Zaraz pójdę do pana przełożonego poskarżyć się na traktowanie, z jakim spotkałam się z pana strony. Gbur!
Trudno się dziwić, zrobiła fatalne wrażenie na urzędniku imigracyjnym, który zanotował po rozmowie z nią.
Wypadła bardzo niezadowalająco i nie powinna dostać zezwolenia na ponowny wjazd do Zjednoczonego Królestwa.
Gdyby nie wojna, nie zwrócono by uwagi na zatarg z urzędnikiem. Jednakże wtedy brytyjski kontrwywiad wszędzie doszukiwał się szpiegów, a samotnie podróżująca kobieta musiała budzić podejrzenia. Notatka brytyjskiego urzędnika uruchomiła wielką machinę kontrwywiadu. Mata Hari zaczęła oplątywać sieć, o istnieniu której nie miała pojęcia. Na froncie sytuacja pogarszała się z miesiąca na miesiąc. Francja składała ogromną daninę krwi. Pod Verdun drugiego lutego tysiąc dziewięćset szesnastego roku Niemcy rozpoczęli bitwę, która miała wykrwawić wojska francuskie. Tylko pierwszego dnia walk wystrzelono milion pocisków artyleryjskich. Mijały dni zażartych walk. Przesunięcie frontu choćby o kilkaset metrów pochłaniało tysiące ofiar, a tak krwawo okupiony sukces kończył się z reguły utratą zdobyczy po kilku dniach. Drugi rok wojny nie przynosił żadnych rozstrzygnięć, tylko straty. W czerwcu tysiąc dziewięćset szesnastego roku Mata Hari ponownie przybyła do Paryża. Już wtedy podążało za nią dwóch agentów francuskiego kontrwywiadu, Tarlet i Monnier.
Ustalili, że słynna tancerka zakochała się w dużo młodszym, nadzwyczaj przystojnym rosyjskim arystokracie, poruczniku Wadimie Maslofie, który służył we francuskim lotnictwie i po odniesieniu rany przebywał w szpitalu w miejscowości Vittel. Było gorące sierpniowe popołudnie tysiąc dziewięćset szesnastego roku, gdy kapitan Georges Ladoux, szef francuskiego wywiadu i kontrwywiadu, otworzył drzwi gabinetu mieszczącego się w kamienicy przy Boulevard Saint-Germain dwieście osiemdziesiąt dwa w Paryżu. Stała w nich kobieta, którą znał doskonale z afiszów i zdjęć w gazetach. Zanim zdążył zaprosić ją, aby usiadła, przysunęła sobie krzesło do biurka i usiadła wygodnie.
Czego chcecie ode mnie? I niech pan nie udaje, że mnie pan nie zna.
Wiem, że chce pani jechać do Vittel i gotów jestem dać pani przepustkę.
Jeżeli tak, to niech pan powie tym dwóm kapusiom czekającym przed drzwiami, którzy przykleili się do mnie jak cienie, że w upalne dni mają od pana zezwolenie na wypicie kieliszka za moje zdrowie w bistro na rogu.
Nie wiem, o czym pani mówi.
Chodzą za mną wszędzie, gdy wyjdę z hotelu, przetrząsają moje bagaże, gdy wracam, wszystko jest do góry nogami.
Kapitan Ladoux zapisał później.
Widząc, jak jest pewna siebie i jak panuje nad swoim zachowaniem, zacząłem się zastanawiać, czy wywiad brytyjski nie mylił się, przysyłając mi informację, że Mata Hari musi być niemieckim szpiegiem.
Być może to jedno zdanie zawiera wyjaśnienie całej tajemnicy Maty Hari. Kapitan Ladoux był przekonany, że słynna tancerka, która tak chętnie otwierała drzwi do swojej sypialni wpływowym mężczyznom, w ten sam sposób może zdobywać ważne informacje. Jednakże doświadczenie podpowiadało mu, że niemiecki wywiad wcześniej od niego doszedł do takiego wniosku i podczas pobytu Maty Hari w Berlinie zwerbował ją do współpracy. Podobno Mata Hari przyznała się do tego podczas pierwszej rozmowy. Miała wówczas powiedzieć.
Ta idiotyczna gra już się skończyła. Albo jestem zbyt niebezpieczna i w tym przypadku musi pan wyrzucić mnie z Francji, albo jestem małą kobietką, która chciałaby mieć wreszcie trochę spokoju.
Czy nie podjęłaby się pani chwalebnej służby dla Francji?
Nigdy o tym nie myślałam.
Pani musi być bardzo kosztowna.
O, to na pewno.
Jak pani sądzi, ile jest pani warta?
Wiele albo nic.
Szybko określiła swoją cenę. Była bardzo wysoka. Na początku września tysiąc dziewięćset szesnastego roku Mata Hari wróciła z Vittel, gdzie spędziła kilka dni ze swoim ukochanym, rosyjskim arystokratą, porucznikiem Wadimem Maslowem. Oświadczył jej się, ale na drodze do małżeństwa stanęła jego rodzina, która nie chciała słyszeć o związku z tancerką. Mata Hari wróciła do Paryża z mocnym postanowieniem zarobienia tak wielu pieniędzy, że mogliby pobrać się bez względu na sprzeciw arystokratycznej rodziny.
Dzień później podczas spotkania z kapitanem Ladoux przedstawiła mu szaleńczą propozycję.
Chcę panu zaoferować informację od następcy niemieckiego tronu.
Kronprinca Wilhelma?
No cóż, nie znam go jeszcze, ale mogę poznać.
A jaką cenę wyznaczyłaby pani za dotarcie do kronprinca?
Milion franków.
O, to dużo. Bardzo dużo. Gotów jednak jestem ponieść to ryzyko. A dla mojej ciekawości, jak pani ma zamiar dotrzeć tak wysoko?
Muszę odnowić znajomość z generałem Moritzem Ferdinandem von Bissingiem.
Mówi pani o dowódcy wojsk niemieckich okupujących Belgię.
Tak. Przy jego pomocy zostanę przedstawiona na niemieckim dworze.
Zna pani generała von Bissinga?
Jeszcze nie, ale przedstawi mnie mój bardzo dobry znajomy, Karl Kramer, niemiecki konsul w Amsterdamie. Jest przyjacielem generała von Bissinga.
Kapitan Ladoux był przekonany, że Mata Hari jest niemieckim szpiegiem. Nie miał jednak żadnego dowodu, na podstawie którego mógłby ją aresztować. Dlatego przystał na jej pomysł, gdyż był przekonany, że w pogoni za milionem franków chętnie nawiąże lub odnowi współpracę z niemieckim wywiadem. Wówczas zdobyłby dowody i mógłby posłać ją na szafot. Byłby to piękny sukces kapitana Ladoux i jego agentów. Na froncie straszna, trwająca pół roku bitwa pod Verdun nie przyniosła rozstrzygnięcia, na które liczyło niemieckie dowództwo. Straty po obydwu stronach były olbrzymie. Zginęło pół miliona żołnierzy. Koniec wojny wciąż wydawał się bardzo odległy. Na początku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku wojsko zaczęło się burzyć. W armii francuskiej odnotowano dwieście pięćdziesiąt przypadków zbiorowych buntów. W wielu fabrykach rozpoczęły się strajki i protesty robotników. Rząd oskarżał szpiegów o sianie zamętu i nadrywanie morale wojska. Mata Hari zabrała się do wypełniania swojego planu z zapałem kobiety zakochanej, gotowej poświęcić wszystko dla uratowania miłości i szansy na poślubienie rosyjskiego arystokraty. Nie zwróciła uwagi na poważny sygnał ostrzegawczy. W czasie kolejnej podróży z Paryża do Amsterdamu przez Wielką Brytanię została aresztowana przez brytyjski kontrwywiad jako Clara Bendix, niemiecka agentka. Ciekawe, do dzisiaj nikt nic na temat Clary Bendix nie wie. Prawdopodobnie nigdy nie istniała, a tę postać wymyślił kontrwywiad brytyjski, aby mieć pretekst do zatrzymania Maty Hari i wyciągnięcia od niej jak najwięcej informacji o jej kochankach. Ona, gdy zorientowała się, że grozi jej oskarżenie o szpiegostwo, wyjawiła, że pracuje dla kapitana Ladoux, który jednak nie potwierdził tego. Nie zwróciła na to uwagi, może dlatego, że Brytyjczycy wkrótce zwolnili ją i zezwolili na dalszą podróż do Madrytu. Tam zabrała się energicznie do wypełniania planu dotarcia do następcy niemieckiego tronu.
Uznała, że pomocni w tym będą urzędnicy tamtejszej ambasady niemieckiej Hans von Kahle i Hans von Kron. W tym samym czasie francuska stacja nasłuchowa na wieży Eiffla zaczęła odbierać niemieckie radiogramy nadawane z Madrytu do Berlina, utajnione za pomocą szyfru złamanego już przez Francuzów. Informowano o agencie H dwadzieścia jeden. Czyżby tym agentem była Mata Hari? Pierwsza depesza brzmiała:
Agent H dwadzieścia jeden właśnie przybył do Madrytu. Udało mu się podjąć pracę we francuskim wywiadzie, ale został odesłany przez Brytyjczyków. Pyta o instrukcje i pieniądze. Przekazał informacje o ruchach francuskich jednostek oraz, że pewien francuski polityk X utrzymuje bliskie stosunki z zagraniczną księżniczką.
Ta depesza jednoznacznie wskazywała na Matę Hari, a takich radiogramów Francuzi przechwycili znacznie więcej. Co ciekawe, tylko informacje o agencie H dwadzieścia jeden Niemcy przesyłali, utajniając je szyfrem, który Francuzi znali. Wyglądało tak, jakby niemieckiemu wywiadowi zależało na tym, aby francuski kontrwywiad poznał treść szyfrogramów i dowiedział się o ich agencie. Czy tym kryptonimem oznaczano Matę Hari? Nie było na to żadnego dowodu, choć informacje podawane przez Niemców rzeczywiście wskazywały na tancerkę. trzynastego lutego tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Mata Hari wkrótce po powrocie z Madrytu do Paryża została aresztowana. Jednakże dowody, jakie zebrano przeciwko niej, były nadzwyczaj słabe. Niemieckie depesze z Madrytu i buteleczka z sympatycznym atramentem znalezionym podczas rewizji wśród jej kosmetyków. Mata Hari tłumaczyła, że podejrzana buteleczka zawierała środek antykoncepcyjny. Przypadek mógł sprawić, że substancja mogła z powodzeniem służyć do utajniania pisma. Niewidzialnym atramentem może być wiele cieczy, mleko, sok z cytryny, a nawet mocz. Sędzia śledczy nie miał żadnych poważniejszych dowodów. Do czasu, aż sama je dostarczyła. W kwietniu, po dwóch miesiącach śledztwa, zażądała widzenia z sędzią.
Chcę złożyć zeznanie. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku w Hadze odwiedził mnie Karl Kramer, oferując dwadzieścia tysięcy marek za zdobywanie wiadomości dla niemieckiego wywiadu. Wręczył mi również buteleczkę z sympatycznym atramentem, za pomocą którego miałam sporządzać szpiegowskie meldunki. Przyjęłam pieniądze, gdyż traktowałam je jako rekompensatę za futra i biżuterię skonfiskowaną przez rząd niemiecki w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Przysięgam, że nigdy nie wywiązałam się z tego zobowiązania, a buteleczkę z atramentem szybko wyrzuciłam.
To przyznanie przesądziło los Maty Hari. Dlaczego tak postąpiła? Dla kobiety przywykłej do luksusu i przyjmowania wyrazów uwielbienia, pobyt w strasznym dziewiętnastowiecznym więzieniu dla prostytutek musiał być koszmarem. Załamała się, czego dowodzą jej listy pisane do przyjaciół. Nikt nie odpowiadał na te listy. Nikt jej nie odwiedzał. Nie można wykluczyć, że sędzia śledczy sprytnie wykorzystał jej załamanie i skłonił do przyznania się. Mógł łatwo oszukać ją szansą zwolnienia lub chociażby poprawienia warunków. Przewieziono ją do więzienia sąsiadującego z gmachem Pałacu Sprawiedliwości w Paryżu. Tam dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku rozpoczął się proces, który trwał tylko jeden dzień. W tamtym czasie, gdy na froncie co dzień ginęło tysiące młodych mężczyzn, życie ludzkie niewiele było warte. Margareta Gertruda MacLeod, zwana Matą Hari, została skazana na śmierć przez rozstrzelanie. W zimny październikowy poranek, stojąc przed plutonem egzekucyjnym w lesie Vincennes, nie pozwoliła zawiązać sobie oczu. Ucałowała zakonnicę, która podeszła do niej, a potem posłała całusa dwunastu żołnierzom, gdy unosili karabiny. Po jej ciało nie zgłosił się nikt z rodziny ani z kochanków. Przewieziono je do Akademii Medycznej, gdzie miało służyć do nauki anatomii.